Cześć wszystkim! Dzisiaj ugotujemy wrapy. Tak często zamawiamy ich w McDonaldzie i w KFC, ale dzisiaj pokażę Wam, że naprawdę bardzo szybko i w łatwy sposób można ich ugotować w domu.
Potrzebujemy sałatę, pomidor, cebulę, czosnek, passatę, majonez, jogurt naturalny, paprykę, curry, ogórek, kurczak. Kurczaka kroimy w kostkę. Przekładamy to do miski. Dodajemy sól, pieprz, paprykę ostrą i curry. Mieszamy to razem. Robimy sos do passaty, dodajemy majonez i troszkę oregano. Na rozgrzany olej dodajemy nasz kurczak. Robimy następny sos, jogurt naturalny, mieszamy z majonezem, dodajemy tam oregano, czosnek. Wyjdzie taki typowy sos czosnkowy. Pomidory kroimy w półpaski. Tak samo kroimy cebulę i ogórek kiszony. Podsmażamy kurczaka do gotowości i układamy. Naszą pitę smarujemy czosnkowym sosem. Wykładamy sałatę rzymską, pomidorki, ogórki kiszone, cebulkę. Dajemy już gotowy podsmażony kurczak i polewamy to sosem z passatą. Zwijamy. Na rozgrzaną suchą patelnię wykładamy nasze tortille. Też to można robić w grillu, jeżeli macie. Obsmażamy z każdej strony. I gotowe. Na pewno będzie lepsze niż w restauracji.